Halo? Halo? Halo?
No to wieczór. Ja nagrywam teraz. A właśnie słyszałem Nikola z Krakowa. Ta czarna y, szprycha sama pokazuje białe majteczki, chodzi, dupą kręci, a po prostu na mnie y, wypowiada się źle. Od, proszę się ode mnie odwalić. Tak samo wydzwaniają do Krzyśka, gadają głupoty, niech sobie gadają. Mnie to nie przejmuje się tym, co wy gadacie. Jesteście ogółem pajace, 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 debile, debile, debile. Nie macie co wy robić. O, już jest piątek. Nie macie co robić. Siedzicie sobie w klubach, nie w klubach, w domkach. Całe też siedzicie. Palicie papieroski, pijecie piweczko, wódeczkę pijecie.
Winko.
Jesteście... A przepraszam bardzo, jak ja nagrywam, to proszę mi nie przeszkadzać. Pita, pita, pita. Wy sami jesteście alkoholikami. A ja nigdy w życiu takiego czegoś tutaj nie ma. Mam pokazać? Czy to jakiś alkohol jest? O. Mogę pokazać? O. Nie ma tutaj. O, kola. Całe te... O. Kupiłem sobie. Bardzo dobre to jest. Debilizm się szerzy na świecie. Ogółem. <laughs> Właśnie widziałem, co się dzieje ogółem na granicy białoruskiej.
Żółtko, białko.
No to ogółem nie wiadomo, co to będzie dalej. A też taksówkarz mi mówił, że okręty białorusyjskie na Białorusi, nie na Białorusi, tylko na Bałtyku pływają podwodne te. No to nie wiadomo, co to będzie. Ogółem. A Też rozmawiałem właśnie z człowiekiem, że po prostu no, bardzo dużo jest wojska amerykańskiego tutaj w Polsce. Po prostu y, trzeba pilnować granic Unii Europejskiej, a nie po prostu wy dążycie do zagłady świata chyba. Chyba wy lubicie jak ludzie. A właśnie nawet rozmawiałem z taksówkarzem. Pozdrawiam tego taksówkarza. Bardzo dużo taksówkarzy lubił ze mną rozmawiać na normalne tematy. Nie ma takiego czegoś. Zawsze rozmawiamy, całe to wszystko i po prostu jest tak, że po prostu rozmawiamy. Zawsze o, jedziemy całe te, rozmawiamy o życiu. O, a tak samo właśnie rozmawialiśmy o tym wirusie, jak to się mówi. Ten wirus ogółem o temu właśnie o sałatkę, witaminy, bo po prostu jak się witaminy używa odpowiednie do organizmu, to organizm po prostu zwalcza to zło, te inne, mogłem nie wiadomo jakie chemiczne zarazy są, ponieważ to wyszło tak, a nie inaczej, ta zaraza, to sami widzicie, jak jest naprawdę.
A.
Dążycie, dążycie do zagłady. A czemu wy to robicie? Czemu to tak się dzieje? Czemu dążycie do złego, a nie do dobrego?
Zjadłem jajko.
A właśnie nawet rozmawialiśmy, całe te, musi być dobro, żeby było zło. Musi być zło, żeby było dobro. O, to właśnie chcę wam to powiedzieć. Takie coś. A nie po prostu wysyłacie jakieś nie wiadomo co. To wy to robicie specjalnie. Afera, afera, afera. A Krzysiek o wysłał tą paczkę z powrotem. Y, I po prostu chcę to wam powiedzieć. No, jest. Ja mało nagrywam, bo ogółem nie ma o czym nagrywać. A wcześniej widziałem właśnie w internecie, co się ogółem dzieje na granicy białoruskiej. A żołnierze białoruscy po prostu pomagają.
Tak, słucham.
O, słyszycie?
Spierniczy.
No, chyba normalnie, o, witaminki, całe to wszystko po prostu jest dobre, a nie złe. Trzeba normalnie się zachowywać. Normalnie. A jeszcze chcę właśnie powiedzieć, żeby ten Organo się odpierdolił od tego Sławka, bo Sławek nie wykorzystuje mnie, ja z nim nie mam żadnego kontaktu, mnie on nie okrada, nie okrada. A dzisiaj byłem, no się zajechałem całe te wszystko na chwilę, bo musiałem po prostu wykaz, żeby się rozliczyć za styczeń, bo ja rozliczam się co miesiąc. U mnie nie ma takiego czegoś. Nie ma takiego czegoś, żeby płaci się ogółem dla państwa. Państwo płaci dla ludzi też. Płaci się podatki, nie podatki, całe to wszystko i po prostu na ten temat chyba dobrze wypowiadam się, a nie po prostu nie seplenie, nie, nie, nie wymawiam jakieś nie wiadomo jakieś niepotrzebne jakieś rzeczy. Po prostu ja właśnie widziałem całe te, że po prostu Organo y, nagrywał y, po prostu komórką całe te wszystko, że po prostu o, chodzi y, po mieście, gada głupoty, całe te. Niech sobie nagrywa. Ja jego tylko proszę, żeby się ode mnie odpierdolił. O, krótko na tym powiem właśnie. I tak samo ta... A już nie będę mówił. Sami widzicie, sami widzicie, co się dzieje ogółem w internecie, co się dzieje ogółem na świecie. Nie wiem, do czego to dojdzie, ale ja myślę, że dojdzie do dobro, a nie do zło, jak to się mówi. <laughs> I tak to musi być po prostu. Na razie Muszę tutaj spędzać czas, ale myślę, może zrobię jutro lajta. Nie, wam powiem, moim marzeniem jest, tak samo jak był wyjazd po prostu na Mazury latem, a teraz chciałbym, mógłbym gdzieś na ferie pojechać, odpocząć, nie nagrywać nic, odpocząć, przemyśleć, co mam dalej robić w swoim życiu, ponieważ to człowiek w pewne rzeczy się ogółem gubi, ponieważ bo to jest, wy to ogółem specjalnie, o dzisiaj samego po południu samego rana znów dzieci, chyba dziewczynka czy chłopczyk, całe te, nie wiem ile one mają lat, całe te podchodzą, zdjęcia robią, jakieś te i krzyczą, wyzywają się, a wy nie macie rodziny? Nie macie swoich kolegów? Nie macie swoich koleżanek? Nie możecie spędzać mile z nimi chwilę? To ja nie rozumiem tego. Ogółem wy dążycie do tego, a to, że pewne rzeczy w moim życiu się ogółem tak wyszło, a nie inaczej, to te ogółem, tak jak ta właśnie zaczęła też nagrywać, nagrywać ta z Krakowa, zarabiać. Nie zarabia, ja nikomu nie zarabiam. Nie, nie żałuję, żeby ludzie zarabiali. Tylko po prostu szanujcie człowieka, a człowiek będzie szanował człowieka drugiego. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć wam. To nie taki będzie długi film. I po prostu sami o, coś mi się dzieje, coś ja jakiś źle wyglądam, jakieś te, wy dzwaniacie do Krzysztofa, a, a gdzie jest y, major? A ja przepraszam bardzo, ja nie jestem majorem, ja mam na imię Wojtek. To widzowie, dali taką, jak to się mówi, ksywę dla mnie, a nie ja sobie. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i po prostu miłego weekendu życzę wam. No i po prostu proszę odwalić się ode mnie. Pilnujcie swoich spraw. Ja swoich spraw pilnuję. Ja z tego jestem bardzo zadowolony. A to, że pewne sytuacje w życiu takie wychodzą, bo to jest ogółem normalnie. Pewne rzeczy są głupota, a pewne rzeczy są normalne. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Trzymajcie się.